Zapraszam Państwa na trzecie już z kolei spotkanie z doktorem Jerzym Kolankowskim, który kontynuować będzie opowieść o początkach powojennego życia kulturalnego w naszym mieście.
Tak to Jelenia na krótko wyprzedziła Wrocław. W styczniu czterdziestego szóstego powstało tam koło miłośników języka polskiego z Anną Kowalską jako prezesem. Anna Kowalska wiąże się z Marią Dąbrowską jak najbardziej. Te dwa, to imię, długa jej towarzyszka, długi czas żyły razem pod jednym dachem. Była prezesem właśnie tego koła miłośników języka polskiego, a także Towarzystwo Literackie imienia Adama Mickiewicza z profesorem Stanisławem Kolbuszewskim na czele. Ale w ciągu najbliższych kilku lat większość pisarzy ulokowała się w Jeleniej Górze i jej okolicy. Szklarska Poręba Przesieka przede wszystkim. We Wrocławiu żyło się, trzeba przyznać, znacznie trudniej. Utworzony niebawem, bo w styczniu czterdziestego szóstego, Związek Zawodowy Literatów Polskich i to oddział dolnośląski, obejmujący również Wrocław, zgrupował w szczytowym swoim okresie dwadzieścia cztery nazwiska członków i kandydatów. Dołączyła nawet Anna Kowalska z mężem Jerzym, znakomitym filologiem i archeologiem, co było znamienne. Klub literacki, w którym pełniłem rolę gospodarza. To było pomyślane na wzór anglosaski, chociaż ze wschodu nadciągały wzory akurat całkowicie odmienne. Otóż ten klub, właśnie organizowanie, organizowanie odczytów, przyjmowanie literatów przyjezdnych i tak dalej, to była moja rola.
Otóż ruszył ten klub z akcją odczytową, spotkaniami autorskimi. Tak się złożyło, że właśnie byłem pierwszym prelegentem z alchemią dwudziestego wieku. Był to temat paląco aktualny, paląco aktualna tematyka atomowa po Hiroshimie i Nagasaki zwłaszcza. I właśnie tak się złożyło. Wspomniałem poprzednio o tej tłumaczonej z niemieckiego książce. To była właśnie rozbicie atomu, Atomzertrümmerung. Atomzertrümmerung. A potem mieliśmy znakomitych gości, takich jak Jerzy Andrzejewski, który czytał fragmenty Popiołu i Diamentu, Wilhelm Szewczyk, Stanisław Kaszycki, Alicja Iwańska, wyjątkowo piękna dziewczyna, która wyemigrowała do Ameryki, gdzie została profesorem języka polskiego, literatury polskiej. Profesor Konrad Górski, znakomity znawca Mickiewicza, autor słownika pana Tadeusza, Ludwik Łakomy, z tym, że to później, Kazimierz Wyka, Tadeusz Mikulski, profesor Kuczyński, Stefan Maria, który tutaj mieszkał przez dłuższy czas i redagował, redagował, współredagował Naukę i Sztukę. Taki miesięcznik, który wychodził w Warszawie, Krakowie, Wrocławiu i Jeleniej Górze, a także redak- redakcja śląska miesięcznika. A więc same znakomitości. Te soboty literackie w sali konferencyjnej teatru cieszyły się niemałym powodzeniem, ale publiczność stanowiła głównie miejscowa, niezbyt liczna jeszcze inteligencja i młodzież. Oczywiście do szerszych kręgów społecznych. Trzeba było, no zresztą to było hasło dnia jak najbardziej, przecież chłop, robotnik, a inteligent przecież miał zawsze pewne swoje, yy, można powiedzieć, zadania służebne. Także więc chodziło o to, że do nich trzeba było dotrzeć ze sprawami zupełnie podstawowymi tematami. Z Mickiewiczem, Słowackim, Norwidem Wyspiańskim, nową poezją i klasyczną prozą, Sienkiewiczem i Sienkiewiczem i, i Prusem i tak dalej. Niezmordowany pod tym względem był zwłaszcza Kozikowski, który takich odczytów po wsiach i miasteczkach powiatu całego wygłosił setki. Sekundowała mu dzielnie w tym Nina Rydzewska i inni, łącznie z własną żoną Marią Plaskotą.
Życiem wewnętrznym organizacji literackich oczywiście, ich problemami mało kto się interesował, tak jak zresztą i dzisiaj. Łacińska sentencja powiada primum edere deinde philosophari. Najpierw trzeba jeść, ażeby móc filozofować. Także yy, pewną sensację na mieście musiały wzbudzić w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego rzeczywiście wielkie afisze zapowiadające pierwszy zjazd polskich pisarzy ziemi sudeckiej. Rozszerzone to zostało na całe Sudety, można powiedzieć. Omawianie źródeł i tła reperkusji w skali kraju tego wydarzenia, rzeczywiście głośnego, zaprowadzi, zaprowadziłoby nas za daleko, straciło zresztą wszelką aktualność, a poza tym pisałem o tym, między innymi w Karkonoszach, które nie wiem dlaczego nie ukazują się, ku mojemu zdziwieniu. Ukazał się pierwszy bardzo piękny numer i jak na razie na tym się skończyło. Zobaczymy, co dalej. A więc, mówiąc o pierwszym zjeździe pisarzy polskich ziemi sudeckiej, brzmiało to bardzo, no nie wiem, nazwiska są tam wymienione, ja zresztą o nich będę mówił. O oznaczonej porze wszyscy jak mąż stawili, jeden mąż stawili się w Teatrze Jeleniogórskim, wówczas Dolnośląskim, w miejscu obiad. Otóż wszyscy tutaj pisarze zamieszkali tutaj. A więc Czesław Jacek Centkiewicz z żoną Aliną, bardzo piękną, elegancką kobietą, której talent właśnie dojrzewał do szerszego objawienia się. Paulina Czernicka, której chopinowskie mistyfikacje jeszcze nie wyszły na jaw, ale która, jak się przekonałem, a o czym zapomniałem, zdążyła wystawić sztukę o, w Teatrze Dolnośląskim o Chopinie i tam nie pamiętam jeszcze, Mickiewicz, Chopin jeszcze. Chopinowskie mistyfikacje. Jan Iwański, imponujący postawą, panisko, czerwony arystokrata, ale jak wielu wierzący w rychły wybuch trzeciej wojny światowej. Stanisław Kaszycki, który niestety niebawem stanie się ofiarą, i to śmiertelną ofiarą bezpieki. Teofil Kowalczyk, który udatnie łączył dwa powołania: prokuratora, niezmiernie groźnego, walczącego z lichwą, nadużyciami i sabotażem, oraz poety. Też wystawił sztukę pod tytułem Spotkanie nad Nysą. No, była to efemeryda, aktualna rzecz, wtedy mająca pewne znaczenie. Oczywiście spotkanie nad Nysą to znaczy spotkanie z żołnierzy polskich i radzieckich. Łatwo się domyśleć.
Była też Stanisława Miłkowska-Iwańska, pieśniarka z Nadprosny, jak się sama określała, co brzmiało niemal jak lirnik mazowiecki, ale niczego za sobą specjalnie nie kryło. Wacław Mrozowski, poeta i wałbrzyski sklepikarz. No, trzeba było czegoś, z czegoś żyć. Dzisiaj także się o tym samym mówi. W wywiadzie, w wywiadzie z, z Łubieńskim, Łubieński, tylko Tomaszem, z Tomciem Łubieńskim. Właśnie Łubieński się wypowiedział, pisarze muszą sami o, o siebie teraz dbać, bo nikt im nic nie dam. Już ten okres tego mecenatu wielkiego się właściwie skończył. Także Wacław Mrozowski, poeta, wałbrzyski sklepikarz, znany z wyjątkowo nawet wśród literatów mocnej głowy. Maria Plaskota, żona prezesa, Nina Rydzewska, przedstawicielka prozy socrealistycznej, która była wtedy jedynie słuszną, Michał Sabatowicz, redaktor, fraszkopisarz, malarz, amator, bardzo sympatyczny człowiek, brat Rata, brat Łata, Rat, Rat Błata, i tak dalej, Błat Rata. Jan Staudinger, no tego nie muszę zupełnie tutaj przedstawiać, któż nie zna jego fraszek, na przykład myjcie się dziewczyny, bo nie znacie dnia ani godziny. Nie, ale ciążący już ku Łodzi, gdzie prowadził teatr lalkowy, i ku Zakopanemu, gdzie był gwiazdą całą gębą. Właściwie tak można się zastanawiać, po co mu w pewnym okresie była ta chałupa w Szklarskiej Porębie potrzebna. Dzisiaj zaniedbana, ale na której widnieje tablica upamiętniająca jego pobyt w Szklarskiej Porębie. Dalej, Paweł Szumilas, uroczy, delikatny, subtelny poeta, niebawem umarł. Jan Wierciński, rolnik zawodu i także poeta. Stefania Podhorska-Okołów, tłumaczka, prozaiczka, eseistka. No i moja mniejszość, literaturą i malarstwem zajmująca się marginalnie, skądinąd kandydat na kandydata przez jeszcze długie lata.